Cześć, halo, siemano, na wstępie powiem, że taki digelek nadal do wygrania, brakuje już tylko 4 suby do 1700, więc mam nadzieję, że już po tym filmie to wbijemy, a jak wbijemy to teraz, to może jakimś cudem uda się 2000 wbić do końca roku. Byłoby fajnie, no i na 2000 na pewno byłby jakiś tam większy giveaway, ale serdecznie dziękuję za każdą aktywność. Żeby wygrać, trzeba oczywiście zostawić łapkę w górę, napisać jakiś ciekawy komentarz oraz być subskrybentem tego kanału, no i trzeba mieć swój trading w opisie na swoim kanale na YouTubie, tak żebym w razie co miał Ci jak to wysłać. No i dobrze, przejdźmy sobie do dzisiejszego odcinka, a dzisiaj sobie pogadamy o manipulacjach, bądź też nie, chociaż prawdopodobnie tak, tym razem na rynku naklejek z operacji różnych, przeróżnych tych, co były w przeszłości. Pogadamy sobie krótko o tym, czy kupować, czy sprzedawać, ewentualnie jak sprzedawać. Chociaż mam nadzieję, że dla większości z Was pytanie, czy kupować, jest raczej dosyć proste do odpowiedzi i raczej się w to nie bawimy. Chyba że ktoś naprawdę lubi hazard i wysokie ryzyko na stratę swoich pieniędzy, no to może próbować. No ale dobra, tak pobieżnie sobie zobaczmy, jakie tutaj naklejki ostatnio sobie wystrzeliły, bo to też może akurat ktoś tego nie zauważył. Może ktoś zobaczy swoje naklejki. Ogólnie, jeżeli macie jakieś operacyjne naklejki, to polecam posprawdzać, bo jest wysoka szansa, że któraś z nich sobie właśnie wystrzeliła. Więc zaczniemy sobie od naklejek z Broken Fangu. Widzimy tutaj ten tygrysek, to sobie tutaj fajnie wyleciało, nawet ponad dwukrotność zrobiło. Papier tak samo, tutaj na wzrostach. Oczywiście to nie są wszystkie naklejki, które wzrosły, bo po prostu tych naklejek jest bardzo dużo. Tak sobie tylko poklikałem, pootwierałem i wybrałem te, które wzrosły. Na to, co tutaj otworzyłem, czyli nie wiem, te 30 stron, może z 5 albo 6 naklejek była bez wzrostu, więc widzimy, że naprawdę tutaj jakaś taka pompka przyszła. To jest chyba ogólnie jeden z wygranych tej manipulacji naklejkowej. Nazwijmy ją wielka manipulacja wrześniowo-październikowa, tak możemy to nazwać. Widzimy, że z 14-17 RMB sobie poleciała na 80 nawet. No, jest to spory wzrost. Tych naklejek jest nadal dosyć dużo, widzimy 400 tutaj na Steamie, ale jest to naklejka operacyjna w przyszłości, kiedyś, za jakiś czas może być droższa. W najbliższym czasie to raczej zaraz sobie spadnie, tak jak EG Holo. Gdzieś możemy zobaczyć to, nie wiem, do 30, 20 RMB, coś takiego. Na pewno jeżeli bym to miał, to raczej bym sprzedawał. Może nie całość, może na przykład połowę, a połowę zostawił na później, zobaczył, co się stanie. Oczywiście tak ja bym zrobił, to nie jest porada inwestycyjna, ale na pewno bym nie kupował. To Wam mogę powiedzieć na 100%, że na zakupy to raczej nie jest dobry moment. Tym bardziej, że niedługo będziemy mieć dużo różnych nowych rzeczy, być może w armory, już też niedługo będzie jakiś nowy major, więc ten rynek, ta kasa na coś się rozejdzie. Prawdopodobnie wtedy zobaczymy też większe lub mniejsze spadki tych rzeczy. Prawdopodobnie zobaczymy je szybciej, chociaż armory mam nadzieję, że dzisiaj w nocy wyjdzie ta zmiana. Tam widziałem, że pobanowali sobie traderów, farmerów tych skrzynek i gwiazdek, więc dobrze, dobrze, fajnie. No widzimy tutaj naprawdę dużo się podziało. Tutaj z 220 na 320 to niby nie jest dużo, ale to jest dosyć droga naklejka.
Tutaj też. Tutaj na tańszych rzeczach też jakoś tutaj dwukrotność, takie okulary. Tutaj widzimy, no naprawdę wszystko sobie w jednym momencie wystrzeliło. I teraz sobie odpowiedzmy na pytanie, czy to może być przypadek, że wszystko to wystrzeliwuje w jednym momencie. Że jest sobie po prostu płasko, płasko, płasko. O. I nagle bęk. Wszystko w tym samym momencie. No mi to wygląda jak manipulacja. Jeżeli widzicie w tym coś innego, to napiszcie mi w komentarzu, z chęcią sobie poczytam, podyskutuję. No ale widzimy ogólnie, że co tutaj 90% chyba tych naklejek z operacji, z tego wszystkiego jest teraz na mniejszych lub większych wzrostach. Tutaj w ogóle ciekawie się ten wykres zachował, co? Jep. Ale tutaj już cena wyższa. Czyli po prostu może ktoś tylko sprzedał kilka takich naklejek. Okej, to się komuś okazja trafiła, jak ktoś kupił. Widzimy nawet takie drogie, bo tutaj po 400 było, teraz jest prawie 600. No widzimy naprawdę bardzo, bardzo dużo jest tych naklejeczek, które się wybiły. Nawet takie taniutkie po 1,50 jena sobie poleciały na prawie 3. Więc tak, podsumowując pytanie, czy kupować? Właściwie to mogę powiedzieć, że tak, bo sam kupuję. Ale wiecie, jak kupuję, wam zaraz pokażę. Na przykład tutaj 3 sztuki sprzedałem za 83 zł. Teraz mam wstawionego buy ordera gdzieś tutaj za 66, być może sobie go zmienię na 70, żeby je skupić. A dlaczego tak? No po prostu, bo ja te naklejki tak trzymałem, mam ich jeszcze trochę. Więc jeżeli mogę sprzedać 3 za 83 zł, potem odkupić je po 70 zł, czyli na jednej zarobić sobie te 13 zł albo potem 15, 20, zależy też za jaką cenę je odkupię. I ja i tak miałem zamiar je trzymać na długi termin, więc dla mnie to jest spoko, bo mam i naklejki, i trochę więcej kasy. Więc jeżeli takie coś chcecie zrobić, no to ewentualnie możecie sobie tak robić, tak flipować, powiększać ewentualnie bazę tych naklejek, chociaż nie wiem, ja zostawiam ilość naklejek taką samą, a sobie zwiększam po prostu ilość kasy. A co do sprzedawania, no tak jak mówię, jeżeli widzicie, że coś Wam wyleciało w kosmos, no to rozważcie sobie sprzedaż, nie wiem, 10, 15, 20, 50%, zależy co Was tam zadowoli. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam jeszcze raz do konkursu na Digielka. Na 1700 subów wybiorę jedną osobę z komentarzy. Mam nadzieję, że to będzie w następnym odcinku. No i co? Miłej środy. Mam nadzieję, że jutro będzie jakiś update z Armory ciekawy. To sobie wrzucimy dodatkowy film. To było na tyle. Dzięki Wam za uwagę i siemanko.